W 1977 roku następowały podziały w ruchu obrony praw człowieka i obywatela. I myśmy w tych całych dyskusjach, w całej tym przewracaniu tego środowiska uczestniczyli. Strasznie denerwowały mnie wówczas, no, jako młodą, naiwną dziewczynę, takie podziały, dlatego że no, uważałam, że tutaj nie ma co się dzielić ideowo, tylko nas jest tak mało, że trzeba to całe środowisko trzymać. Powinno być skupione to całe środowisko. I później, jak już myślę, że te spotkania następowały, to były takie spotkania głównie u Aramów, u Samsonowiczów, u Piotra Dyka, u nas w domu. To się na tyle przewalało, że mieliśmy po prostu serdecznie dosyć całej tej grupy 40-parolatków, wówczas nam się wydawali staruszkami, że oni się tak kłócą nie wiadomo o co, i postanowiliśmy stworzyć grupę, która będzie zaczynała jak gdyby coś od nowa. I na tej bazie właśnie powstał Ruch Młodej Polski. Nie uczestniczyłam oczywiście w pisaniu tej deklaracji Ruchu Młodej Polski. Uczestniczył w dużej mierze oczywiście Olek, Aram, Grzegorz, może kogoś nie wymieniłam, ale to nie jest to ze swojej nieświadomości. I w 1979 roku ta deklaracja została podpisana. Podpisało 20 parę osób, między innymi moje koleżanki Zosia, Gabrysia, Iza Dulkiewicz, Magda Rybicka, to tam chyba nie wiem, jeszcze jedna osoba płci żeńskiej, no i ja.